Truskawki, truskawki, kto nie lubi truskawek? Wszyscy lubią. No, witajcie na moim kanale, kochani. Ja chciałabym Was zaprosić na przepisy, które zrobiłam do tej pory z truskawkami, a tych przepisów mam bardzo dużo. Jak dzisiaj kupiłam truskawki tutaj u nas w Ostii Antycznej za euro 80 za pół kilograma, to mówię, kurczę, no ja przecież mam tyle przepisów, muszę Wam je podrzucić. No i tak, lista, która jest na playlista, tak można powiedzieć, na moim kanale, jest długa, więc postanowiłam Wam wszystkie przepisy dać pod tym filmikiem. Słuchajcie, ja się u Was nie pokazuję na filmikach, tylko robię przepisy takie, wiecie, w innym stylu, nie mówię, dokładam składniki i nagrywam. Ale od czasu do czasu pokazuję się na filmikach takich starych, gdzie Wam ponownie je podrzucam. I teraz na Wielkanoc, przed Wielkanocą oczywiście odnowię przepisy wielkanocne, które nagrywałam przez ostatnie 3 lata, właśnie w ten sposób, że się pokazywałam, gadałam i bla, bla, bla. No to tam możecie mnie zobaczyć i posłuchać, ale jak wyglądam aktualnie, to właśnie tak wyglądam, bo dzisiaj jest 10 marzec 2023. Truskawki kupiłam u nas w sklepie w Ostii Antycznej, były niedrogie, kosztowały tylko euro 80. Oczywiście te truskawki są szklarniane, nie są jeszcze takie zebrane z pola, ale są słodziutkie. Buziaczki, pozdrawiam Was serdecznie, a kto jest pierwszy raz, to zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, no i komentujcie. A jak nie, to zostawiajcie emotinkę, bo to jest ważne dla rozwoju tego kanału. Ciao! Jedzcie truskawki, ciao, ciao!